Z badania przeprowadzonego przez Instytut Spraw Cyfrowych wynika, że kompetencje w zakresie cyberbezpieczeństwa są na niskim poziomie. Tutaj należy podjąć szereg działań, aby podnosić kompetencje z dziedziny cyberbezpieczeństwa, szczególnie jeżeli chodzi o aspekty prawne, bo pamiętajmy, że zaraz w październiku tego roku wchodzi dyrektywa N I S dwa i wydaje mi się, że nie jesteśmy przygotowani jeszcze do wdrożenia tej, tej dyrektywy unijnej. Wojna w Ukrainie wywołała na naszym rynku ogromny wzrost, potrzebę zatrudniania specjalistów do spraw cyberbezpieczeństwa i obecnie w Polsce brakuje około dziesięciu tysięcy specjalistów do spraw cyberbezpieczeństwa. Więc konieczny jest program szkoleniowy, rządowy, który mógłby wyszkolić wysokiej klasy specjalistów do spraw cyberbezpieczeństwa i zachęcić ludzi nawet do przebranżawiania się i wchodzenia na rynek cyberbezpieczeństwa. To, czego potrzebujemy w Polsce, aby podnosić kompetencje zarówno wśród kobiet, jak i mężczyzn w zakresie cyberbezpieczeństwa, to, to są rekomendacje, jakie kierujemy szczególnie do rządu, do działań rządowych, czyli programy szkoleniowe, programy mentoringowe, ale też, co wynika z naszych badań, siedemdziesiąt pięć procent respondentek poszukuje dofinansowania do, do szkoleń. Oprócz oczywiście ogromnych potrzeb organizacji różnego rodzaju szkoleń od podstawówki, szkoły średniej, opisujemy to bardzo szczegółowo w raporcie, poprzez szkolenia, wsparcie przedsiębiorstw w organizacji szkoleń dla podnoszenia rozwoju kompetencji czy przebranżowieniu się na przykład w, na cyberbezpieczeństwo, ale również wskazujemy na potrzebę opracowania polityki, która aktywnie będzie wspierała równość płci, na przykład w procesach rekrutacyjnych czy awansu pracowników w firmach. Wskazujemy też na potrzebę przeprowadzenia kampanii społecznych mających na celu zmianę stereotypów, bo wciąż jest bardzo y, duża stereotypizacja y, w branży I T, w, szczególnie w Polsce. Y, ale też promowanie postaci kobiecych, kobiet, które już osiągnęły sukces i które mogłyby podzielić się swoimi doświadczeniami i wspierać inne kobiety dodawać im odwagi do tego, aby i one mogły zmienić swoją przyszłość.